Przy okazji y, oświetlenia wagonów wyszedł temat spadku napięcia na stabilizatorze. Minimalnym spadku, jaki jest wymagany, aby stabilizator pracował jako stabilizator, czyli aby napięcie na wyjściu było stabilizowane. W wypadku siedem osiem zero osiem sprawa jest prosta. Jest to typowo jeden przecinek siedem wolta. Gdy chciałem sprawdzić, jak to wygląda w wypadku L M trzysta siedemnaście w interesującej mnie obudowie T O dziewięćdziesiąt dwa, okazuje się, że nie znalazłem takiego parametru. Przejrzałem całą notę i nic tu nie znalazłem. Nie ma tego, w-, no po prostu w ogóle, no powinno być gdzieś tu w tej tabelce, nie ma. Wziąłem więc notę podobnego układu, też trzysta siedemnaście, ale w obudowie, w obudowie jakiejś S M D, jak tu mamy S O T dwa dwa trzy. Można przyjąć, że powinno to być mniej więcej to samo. I tu już mamy tabelki, w których jest ten parametr uwzględniony. Po prostu myślałem, że L M trzysta siedemnaście może mieć mniejszy spadek napięcia, ale okazuje się, że wszystkie te konstrukcje tego typu mają mniej więcej ten sam spadek na poziomie jeden przecinek siedem, jeden przecinek pięć wolta. No to zależy od prądu. Tu mamy na przykład przy prądzie dwieście miliamperów, to jest zależność od temperatury przy dwudziestu pięciu stopniach. No ciężko tu powiedzieć, no, no to może być jeden przecinek sześć, jeden przecinek siedem wolta. No sto miliwoltów to raczej nie będę walczył, nie ma to sensu. Jedynym wyjściem, aby ten spadek był niższy, jest wybranie stabilizatora L D O Ale L D O nie będzie panaceum na wszystko. Jak zawsze w realnym świecie coś będzie dobre, coś będzie złe i trzeba wybierać spośród jakichś dwóch czy kilku innych parametrów ten, który nam najbardziej odpowiada. Jak coś polepszymy, to coś pogorszymy. L D O zwykle mają dosyć niskie napięcie wejściowe, czyli stabilizator powiedzmy pięciowoltowy będzie miał maks dwanaście woltów, a zwykły będzie miał dwadzieścia pięć, a nawet czterdzieści. Więc jest tu jakby no już pierwszy problem. Drugi, o ile pamiętam, stosunkowo duży prąd spoczynkowy, czyli ten, który stabilizator konsumuje na swoje cele. Jeszcze tam jakieś wady były, ale z pamięci ciężko mi powiedzieć. No w tym przypadku, który tu mamy z tymi diodami, nie wiem, czy warto w ogóle walczyć o tą różnicę sześćdziesiąt sekund, a na przykład siedemdziesiąt. Nie wiem, czy to gra warta świeczki. Oczywiście można się nad tym zastanowić, można porobić próby, jak ktoś lubi. No nie jest to kom- projekt komercyjny, więc można przymknąć oko na pewne niedogodności. Tak jak to, że nie zastosowano, nie zastosowano stabilizatora impulsowego. Może one by się lepiej sprawdziły, zwykle są na, na MOSFETach, więc tamten spadek między wejściem a wyjściem jest z reguły bardzo mały. To jest, no jak mówię, do przemyślenia. Zresztą jeszcze przy okazji tu kolejnych pokazów, modyfikacji w tym oświetleniu wagonów będę jeszcze rozpatrywał inne opcje. To tyle, tak, celem powiedzmy wyjaśnienia. Jeszcze może O ile pamiętam, to S P X tysiąc sto siedemnaście, czy inaczej jedenaście siedemnaście jest L D O. No, bardzo do niego podobny jest właśnie ten. Tu jest trzy przecinek trzy wolta akurat, no ale może zerknijmy na notę i jak to tu będzie wyglądało. Zwykle, no, tu mamy no, niskie jeden wolt typowo, tak? Czyli jak widzicie, to nie jest pięćdziesiąt miliwoltów, trzydzieści, tylko tak jak z wodą ciężką. Woda ciężka jest <laughs> wodą ciężką, ale gdybyśmy zważyli litr wody zwykłej i ciężkiej, to różnice są naprawdę niewielkie. Wiem, że L D O potrafi mieć spadek nawet i sto miliwoltów, ale to zależy od prądu. No i tu mamy zależność, tak? Typowo jeden wolt przy stu miliamperach, ale już przy osiemset jeden jeden wolta. Oczywiście można szukać dalej. No, ja może zerknę. Musiałbym zerknąć, jakiego ja stabilizatora impulsowego użyłem w oświetleniu wagonu i tam można by zobaczyć, jaki tam jest spadek. Ale tak czuję w kościach, że niewiele byśmy zyskali. To, to nie byłoby, że ten czas będzie dłuższy, na przykład o pięćdziesiąt, o sto procent, tylko to będzie raczej dziesięć procent. I czy warto w tej sytuacji o to walczyć? Tu mam jakiś inny. No to mamy jeden przecinek piętnaście wolta przy jednym amperze.
Także jak widzicie, szału nie ma, tak bym powiedział. Ale kojarzę, że spotkałem jakiś stabilizator rzędu stu do dwustu miliwoltów przy małym prądzie. Jaki to był prąd, czy to było pięćdziesiąt sto miliamperów, nie pamiętam. Kompletnie nie pamiętam stabilizatora. No ale jak widzicie, takowe występują. Dlaczego takie te popularne tutaj trzy trzy woltowe są często L D O? No otóż jeżeli z pięciu woltów chcemy zrobić trzy trzy wolta, to maks spadek napięcia to jest jeden przecinek siedem wolta. W wypadku standardowych stabilizatorów ten spadek może sięgać nawet dwóch woltów, czyli stabilizator przestanie stabilizować. A jeszcze wyobraźmy sobie, że zasilamy to z U S B, gdzie to napięcie może nam spaść do cztery przecinek jeden wolta według normy. To już jak widzicie, oczywiście te cztery przecinek jeden mówię z pamięci, taka wartość jakoś mi się kojarzy. Może to było cztery przecinek dwa, nie pamiętam. Chodzi o zasilanie z hubów nieaktywnych. Wtedy to napięcie może znacznie spaść. Więc no tu mamy problem, tak? Jeśli chodzi o zasilanie, bo trzeba szukać naprawdę stabilizatora, który będzie miał no poniżej jednego wolta spadek i się zaczynają schody. No chyba że zaznaczymy w instrukcji użytkowania urządzenia, że nie podłączać do hubów pasywnych. Przed chwilą powiedziałem chyba aktywnych. No już każdy inteligentny wie, o co chodzi. W wypadku pasywnego właśnie taki spadek może być tego zasilania i tu jak widać już stabilizator może nie dawać rady. Także jak projektujecie banalną rzecz jak zasilanie, jak zasilacz jakiegoś systemu, to jak widzicie czasami trzeba naprawdę dobrze posiedzieć, pomyśleć, poczytać normy, jakie te napięcia będą na wejściu Jak to jest z akumulatora, no to tutaj mamy ten problem właśnie tego poboru prądu przez sam stabilizator. Jak on nam będzie zżerał dziesięć miliamperów, a nasze urządzenie będzie brało pięćdziesiąt, no to nie, nie, niedobrze to wygląda. Strasznie stracimy tu no dwadzieścia procent, łatwo policzyć, energii idzie na stabilizator, zamieniane jest w ciepło i urządzenie o dwadzieścia procent krócej na zasilaniu bateryjnym będzie działać. No chyba że jest to akumulator od Jelcza, my sterujemy diodą świecącą. To wtedy mamy duży zapas i czy to będzie działało trzy miesiące, czy, czy trzy i pół, to nie robi nam to wielkiej różnicy. Ale jeśli to ma być na przykład godzina, a, a półtorej, a godzina dwadzieścia, no to już to może mieć jakąś różnicę. Oczywiście to zależy, jakie wymagania były stawiane projektowi. W każdym razie, jak widzicie, banalna rzecz jak stabilizator napięcia zasilającego już może stworzyć w pewnych sytuacjach wiele problemów. Mam nadzieję, że film się przydał. Jeśli tak, to łapka w górę, subskrypcja, a najlepiej kawa. Do usłyszenia.